Przybądź, o Panie, aby nas wybawić.
Bóg wiary dochowuje na wieki, uciśnionym wymierza sprawiedliwość, chlebem karmi głodnych, wypuszcza na wolność uwięzionych.
Przybądź, o Panie, aby nas wybawić.
Pan przywraca wzrok ociemniałym, Pan dźwiga poniżonych, Pan kocha sprawiedliwych, Pan strzeże przybyszów.
Przybądź, o Panie, aby nas wybawić.
Ochrania sierotę i wdowę, lecz występnych kieruje na bezdroża. Pan króluje na wieki, Bóg Twój, Syjonie, przez pokolenia.
Przybądź, o Panie, aby nas wybawić.
Czytanie z listu świętego Jakuba Apostoła. Trwajcie cierpliwie, bracia, aż do przyjścia Pana. Oto rolnik czeka wytrwale na cenny plon ziemi, dopóki nie spadnie deszcz wczesny i późny. Tak i wy bądźcie cierpliwi i umacniajcie serca wasze, bo przyjście Pana jest już bliskie. Nie uskarżajcie się, bracia, jeden na drugiego, byście nie podpadli pod sąd. Oto sędzia stoi przed drzwiami. Za przykład wytrwałości i cierpliwości weźcie, bracia, proroków, którzy przemawiali w imię Pańskie. Oto Słowo Boże.
Alleluja, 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 alleluja. Duch Pański nade mną posłał mnie, abym głosił dobrą nowinę ubogim. Alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jan usłyszał w więzieniu o czynach Chrystusa, posłał swoich uczniów z zapytaniem: czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? Jezus im odpowiedział: idźcie i oznajmijcie Janowi to, co słyszycie i na co patrzycie. Niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci zostają oczyszczeni, głusi słyszą, umarli z martwych wstają, ubogim głosi się Ewangelię. A błogosławiony jest ten, kto nie zwątpi we mnie. Gdy oni odchodzili, Jezus zaczął mówić do tłumów o Janie. Co wyszliście obejrzeć na pustyni? Trzcinę kołyszącą się na wietrze? Ale co wyszliście zobaczyć? Człowieka w miękkie szaty ubranego? Oto w domach królewskich są ci, którzy miękkie szaty noszą. Po co więc wyszliście? Zobaczyć proroka? Tak powiadam wam, nawet więcej niż proroka. On jest tym, o którym napisano: oto ja posyłam mego wysłańca przed tobą, aby przygotował ci drogę. Zaprawdę powiadam wam, między narodzonymi z niewiast nie powstał większy od Jana Chrzciciela, lecz najmniejszy w Królestwie Niebieskim większy jest niż on. Oto słowo Pańskie.
Siostry i bracia, chleba i igrzysk. Chleba i igrzysk. To jest hasło rzymskiego ludu, pospólstwa, domagającego się rozrywek i zaspokojenia potrzeb materialnych. I tym właśnie upatrywali szczęście, w tym upatrywali taki błogostan, w tym upatrywali radość życia. Chleb i igrzyska, czyli materialne sprawy, to co daje człowiekowi zaspokojenie potrzeb takich zwykłych, zwyczajnych, ziemskich. Igrzyska, czyli rozrywka, przyjemności. I wcale nie straciło na ważności to hasło, bo wielu ludzi współczesnych dzisiaj w 2022 roku również jako cel życia, jako sens życia obiera sobie właśnie te dwie wartości: chleba i igrzysk. A dzisiaj w trzecią niedzielę Adwentu, niedzielę Gaudete, czyli niedzielę radości, na początku mszy świętej jest antyfona: radujcie się zawsze w Panu. Jeszcze raz powtarzam, radujcie się, Pan jest blisko. Dla chrześcijanina radość to coś więcej niż chleb i igrzyska. To coś więcej. Bo tamta radość przemija. A dla chrześcijanina radość prawdziwa nigdy nie przemija. Ona trwa teraz i będzie również trwała po śmierci. Co jest tym coś więcej dla chrześcijanina? O tym opowiada dzisiejsza liturgia słowa. Najpierw w pierwszym czytaniu z księgi proroka Izajasza słyszymy zapowiedź czasów mesjańskich, że w czasach mesjańskich pustynia, step zamieni się w żyzną glebę, że będzie woda, będzie życie, będzie radość. Izajasz opowiada również o tym, że przyjdzie Zbawiciel, że Bóg sam przyjdzie. Dosłownie mówi, On sam przyjdzie, by was zbawić.
A w Ewangelii słyszymy o świętym Janie Chrzcicielu, który właśnie zgodnie z tą zapowiedzią Izajaszową czekał na przyjście Mesjasza. Siedział w więzieniu, a więc w bardzo trudnych warunkach i chciał się upewnić z tego więzienia, czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać. Czyli czy wypełniają się te zapowiedzi proroków, że przyjdziesz, że będziesz tym, który da radość, który da szczęście bez końca. I Jezus nie odpowiada, tak, jestem. Jestem tym, na którego oczekują ludzie. Tylko pokazuje poprzez czyny, że niemi zaczynają mówić, że chromi chodzą, że głusi słyszą. Poprzez te wszystkie czyny, cuda zapowiedziane również dzisiaj w tym pierwszym czytaniu z księgi proroka Izajasza, realizują się wszystkie obietnice Mesjasza. On już jest. I największą radością dla chrześcijanina jest obecność Pana Jezusa teraz i w wieczności. A nie jest chleb i nie są tylko igrzyska. Naszą prawdziwą radością jest Pan Jezus, Mesjasz, Pan Zbawiciel. Ale Jezus dzisiaj mówi, jak zatrzymać tę radość. Taką radość, która jest w moim sercu, pomimo różnych doświadczeń życiowych. Jak tą radość zatrzymać w momencie przechodzenia przez bramę śmierci do wieczności. Jezus mówi tak: a błogosławiony, możemy przetłumaczyć, a szczęśliwy, możemy przetłumaczyć jeszcze, a radosny jest ten, kto we mnie nie zwątpi. Czyli co to znaczy nie zwątpić w Chrystusa? To znaczy wierzyć w Chrystusa, trwać w wierze, rozwijać swoją wiarę, pogłębiać swoją wiarę, odnawiać swoją wiarę. Jeśli wytrwam w wierze w Chrystusa, to mam prawdziwą radość w sobie, która nigdy nie zniknie. Jesteśmy w bardzo trudnym okresie w Polsce i na świecie, w kryzysie wiary Kościoła.
Co chwilę słyszę od naszych parafian takie stwierdzenia, że a córka, a syn mówią, deklarują, jestem niewierzący. Nawet wychowani dobrze, nawet wychowani naprawdę w takich dużych, pięknych wartościach, po szkołach katolickich. Nie jestem niewierzący. Albo ktoś nie praktykuje, przestaje praktykować wiarę. Albo ktoś po prostu wybiera życie zupełnie niezwiązane z wartościami chrześcijańskimi. Dziewczyna zaczyna mieszkać z chłopakiem i nie widzi w tym żadnego problemu. No, żyjemy w takim świecie, gdzie po prostu wielu wątpi w Boga, w Chrystusa, w Kościół i odchodzą. A zobaczmy, a błogosławiony, szczęśliwy, radosny jest ten, kto we mnie nie zwątpi. Zatem jak ratować wiarę innych, którzy odchodzą od wiary, od Boga? Jak ratować swoją wiarę? Bo żyjemy w świecie naprawdę, który nie sprzyja wierze. Ostatnio jestem pod wrażeniem takiej książki o kościele w Holandii. Kardynał Willem Eijk mówi, że 100 lat temu jego poprzednik, jeden z biskupów, w 1929 roku, to już właściwie skończył swoje pasterzowanie w Utrechcie, wyświęcił czy poświęcił, konsekrował 100 kościołów. A teraz w 2020 roku kardynał musi prawie wszystkie kościoły, które konsekrował, zamykać. Sprzedają kościoły, bo parafie są tak małe, że jest parę osób i parafie nie są w stanie się utrzymać, dlatego sprzedają kościoły. I kościoły są przerabiane na restauracje, na różne inne miejsca użyteczności. I mówi, że upadek wiary jest ogromny. W Holandii jest zalegalizowana eutanazja, używanie narkotyków.
I można by powiedzieć, że no tragedia. I my widzimy, że na naszych oczach ta wiara coraz bardziej upada. Ale on mówi, że następuje odnowa wiary. W małych grupkach, w małych wspólnotach ludzie się budzą. Ci, którzy zostali, na przykład było 10 kościołów, w których była msza święta, obecnie jest jeden kościół taki centralny. Ludzie z wszystkich 10 poprzednich parafii dojeżdżają do tego kościoła, tam jest sprawowana Eucharystia. Tam wspólnie gromadzą się, modlą, ożywiają swoją wiarę. Są wyśmiewani, są napastowani, a oni coraz bardziej wierzą, bo zrozumieli, że wiara nie może opierać się na tradycji, na zwyczajach, na tym, że ktoś otrzymał od rodziców kiedyś wiarę jako pewien zwyczaj. Ale wiara, jak mówi ten kardynał, to osobista więź z Chrystusem. I właśnie, żebyśmy my wytrwali w wierze, żebyśmy my zaświadczyli o naszej wierze wobec tych, którzy z naszych rodzin odpadają od wiary, od Boga. Musimy robić wszystko, żeby odnawiać osobistą więź z Chrystusem. Żeby to nie było jakieś rutynowe przychodzenie do kościoła, żeby to nie było jakieś rutynowe modlenie się, żeby to nie było raz na jakiś czas przychodzenie do konfesjonału, tylko że to jest osobista więź z Panem Jezusem. Ja mam relację z Nim, taką bardzo bliską, przyjacielską. O to właśnie chodzi w naszej wierze. Dlatego błogosławiony, szczęśliwy, radosny jest ten, kto we mnie nie zwątpi.